Z tych naszych dyskusji, teraz na przykład przed chwilą mówiliśmy o miejscach mocy, ale też są takie przedmioty mocy. Powiedzmy o miejsca mocy, które też tutaj było wspomniane też o takim artystycznym miejscu mocy, był też Paryż. I na przykład z małego pamiętam taką rozmowę, mówiliśmy, że Paryż, że na przykład w Paryżu to jest takie miasto pożarów. Często tam były jakieś rewolucje, pożary, ten żywioł ognia bardzo mocno i gwałtownie się manifestował.
Aha. Mhm.
Też ten żywioł ognia też jest związany ze sztuką mocno, że jest to taki żywioł artystów. Dla mnie i też mnie na przykład interesują takie właśnie przedmioty sztuka mocy, na przykład mandale, nie wiem, namki, pewne obrazy właśnie, które ty tworzysz.
Mhm.
Tam są pewne, nie wiem, kolory, kształty i z jednej strony one nas oddziałują, ale też można sobie sprawić takie przedmioty. Na przykład gdzieś tam w Himalajach no to są na przykład tanki.
Mhm. Mhm. Ale talizmany, różne, chodzi ci o przedmioty typu talizmany.
Tak, talizmany. Tak, takie talizmany, takie właśnie taki przedmiot talizman, ale no jednocześnie to też jest dzieło sztuki.
Mhm. Mhm.
Czasami pewnej, może bardziej rzemieślniczej niż takiej, jakiejś, nazwijmy to, indywidualnej, ale jednak jest to dzieło sztuki, jest to jakieś rękodzieło, które od nas tutaj na nas oddziałuje.
Tak. To faktycznie bardzo ciekawy temat, na przykład jak tak się myśli talizmany, że to jest coś, co towarzyszyło ludzkości w zasadzie od najdawniejszych czasów, że nawet sztuka mniej więcej, rzeźba, tak, sztuka i rzeźba, one tak jakby od początku przyszły, nie można już nawet wskazać, czy to były talizmany, czy to była sztuka.
Rzeźba na przykład.
Załóżmy pierwsze te takie elementy sztuki, załóżmy te Wenus takie.
Mhm, tak.
Z jednej strony mogła to być sztuka, która przedstawiała tą kobietę idealną, z drugiej strony to była też taka matka, może to były talizmany, które pokazywały właśnie taką, że miały pełnić funkcję ochronną. Jak patrzymy na te najstarsze takie archeologiczne odkrycia, to również z jednej strony dużo tych budowli było związanych z astrologią, z tym, żeby, no na przykład Stonehenge i inne, z cyklami Słońca, Księżyca.
Piramidy.
Nie wiemy też, jakie funkcje pełniły, można się domyślać, że wszystko było do rytuałów, wcale niekoniecznie, różnie to mogło być. Mogło służyć po prostu pomiarowi, żeby coś dobrze zaplanować, żeby coś zbudować, typu kalendarz albo inne rzeczy, żeby po prostu coś uporządkować. Także tutaj jest bardzo dużo możliwości do spekulacji dla ludzi, ale tak naprawdę zostają te obrazy i elementy tej sztuki, typu właśnie jakieś stare budowle, ale nie dostajemy do tego wyjaśnienia tekstowego i dzięki temu możemy tak naprawdę sercem poczuć, o co w tym chodziło, nie ujmując temu zbyt dużo, nadając temu jakąś tam etykietę.
Więc tak jak tutaj widzę, że nas to wszystko, ta cała energia dzisiejsza nas do tego prowadzi, że tak naprawdę sztuka i talizmany, sztuka i duchowość były ze sobą od początku związane. To wszystko przychodzi z duchowego wymiaru serca osoby, stamtąd gdzie takie natchnienie, to jest też ta energia Neptuna, że czujemy to duchowe natchnienie i tworzymy. Tworzymy sztukę, ale to przychodzi po prostu z tych płaszczyzn duchowych, pewnego natchnienia. Musi być też u artysty pewna wena, wtedy te dzieła są najpiękniejsze. I chęć tego, żeby to po prostu stworzyć i żeby to przekazać gdzieś tam dalej, nawet kiedy my już odejdziemy, że to pozostaje. I myślę, że coś takiego być może robimy dzisiaj. Oczywiście ta sztuka zmienia formę. Ktoś później tylko opowiada o pewnych dziełach, a później one stopniowo, stopniowo gdzieś tam zatapiają się w kolektywie. Jak mówiłeś o tym Paryżu, to też ta katedra.
Tak.
Ona niby teraz odbudowana, ale jest dużo takich pięknych budowli, które przez po prostu ruchy dziejów zanikły, że albo spłonęły, albo na przykład zupełnie zostały zagubione dzieła lub zapomniane. I to jest tak, że one też miały swoje miejsce i wprowadziły pewne zmiany w ludziach, które odbiły się echem dalej na dziejach ludzkości i tak naprawdę nie zawsze musi być tak, że ta sztuka musi tak zostać i być taka wieczna. Ona trwa pewien czas, tyle ile jest potrzebna i tyle ile też w kolektywie ludzi jest ten obraz, bo gdy on zaczyna gdzieś tam niknąć, to wtedy również zaczyna znikać z tego świata, ustępując miejsca po prostu temu, co jest bardziej aktualne na czas następny. Ale są też takie symbole, można powiedzieć, ponadczasowe, wykraczające poza epoki, które po prostu wynikają z konstrukcji naszego umysłu, z tego, co jest bardzo głęboko jakby wpisane w naszym sercu, w nas, można powiedzieć, w naszej duszy, w rdzeniu, pewnych wspomnień, które mamy z takiego czasu pomiędzy na przykład życiami i pewnych wglądów, które się pojawiają w różnych religiach, czyli to też jest takie już nawet nie należące do żadnej religii, to jest po prostu bardzo głęboko duchowa sfera człowieka. I takie symbole jak na przykład koło, albo jak na przykład linia, albo inne, one są po prostu bardzo takie archetypowe, unikatowe. Na przykład koło zawsze się wiąże z elementem ochronnym i w takiej czy innej religii będzie podobnie. Są symbole kuli, są symbole gwiazdy, są po prostu bardzo różne symbole, które mają też to takie magiczne znaczenie, ponieważ były używane intuicyjnie przez umysł do tego, żeby na przykład jeżeli się schowam, to będę bezpieczny, a w kręgu wszędzie jest tak jakby równomiernie rozłożone to pole ochronne i to jest tak jakby intuicyjnie człowiek sobie może wyobrażać, a też ten krąg jest symbolem nawet na toalecie <laughs> żeńskiej, prawda? Że to jest właśnie też taka po prostu sfera kobiety, że jest to wejście. Więc jeżeli wejdziemy do środka, to jesteśmy bezpieczni, bo przecież w matce dziecko jest chronione przez wszystko, jakby to jest też tak, że środowisko wokół nas to jest matka. I więc jesteśmy po prostu chronieni. Jeżeli jesteśmy w kręgu, to jesteśmy chronieni. I jest dużo takich symboli, które wykraczają po prostu poza religię, poza czas, epokę. One pochodzą z bardzo głębokich jakby konstrukcji nas, również z naszej wędrówki pomiędzy życiami, które intuicyjnie każdy człowiek rozpoznaje na bardzo głębokich jakby poziomach podświadomych, że nawet nie na logikę to idzie, to po prostu idzie z tego, co my widzimy pewien symbol i my czujemy. Widzimy pewien kolor i czujemy. Tak jak w naturze, że zwierzęta mają dane te kolory i to się odpowiednio tam wszystko waży, <laughs> także to działa w harmonii kosmosu i w ogóle tego, żeby w ogóle temu, żeby była harmonia w całym wszechświecie. No i tak samo jest z tymi symbolami i właśnie to jest jakby też takie miejsce narodzin talizmanów. Czyli to, co gdzieś głęboko w sercu rozpoznajemy jako mogące nas chronić, później próbujemy jakby przynieść z tego świata, którego nie pamiętamy tak naprawdę, wędrówki pomiędzy życiami, przynieść jakby formę tego, jak my to czujemy, jak my to pamiętamy. Tak jak mówicie, że na przykład były te warsztaty, żeby zaśpiewać obraz. Coś w tą stronę, więc to jest tak, że mamy pewne intuicyjne, taką wewnętrzną, głęboką świadomość z czasu, którego my nie pamiętamy na poziomie po prostu świadomym, ale my czujemy, co nas chroni, a co nam zagraża, że na przykład ostre takie kształty <laughs> to pewnie jest niebezpieczne i my się ciało się już chowa, nawet jak ja to pokazuję, to później robię tak, ponieważ jakby to intuicyjnie czujemy, a inne są takie, że właśnie jest ten okrągły kształt i możemy się uspokoić i albo ten falujący, że się uspokajamy. Więc to działa po prostu intuicyjnie i później stopniowo talizmany powstają w połączeniu. Niektóre talizmany powstają jakby na bazie takiego paradoksu i odwrotności. Na przykład mogą być te strzeliste kształty jako coś, co odpędza, ponieważ jeżeli wycelujemy miecz, to ktoś się nie zbliży i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jest jakby różne możliwości są tego, ale talizmany, te przedmioty mocy, one jakby tak daliśmy trochę ich źródło. Zupełnie nie planując tego. Widocznie to jest na dzisiaj była taka sfera do odwiedzenia.
Chyba wydaje mi się, że wyczerpaliśmy wszystko, co na dzisiaj tutaj było do namalowania w umysłach widzów.
<laughs> Tak, to talizmanów pieczęcią chyba.
Dużo, dużo dzisiaj.
<laughs> Tak, chyba tak. Także dziękujemy za tą wspólną podróż. Postaraliśmy się tutaj namalować jak najbardziej piękne, ale też otwierające serca obrazy w Was. I zachęcamy do dzielenia się Waszymi własnymi odczuciami, również może o pytania. Jak będzie na to przestrzeń, to postaramy się odpowiedzieć, przynajmniej na niektóre, być może na wszystkie. I zapraszamy w podróż ze sztuką. W jakimkolwiek jej wydaniu, takim, które dla Was jest po prostu odpowiednie. Czy to sztuką gotowania obiadu dla dziecka lub męża <laughs> albo żony, czy to sztuką przy tworzeniu nowego projektu, na przykład architektury, czy to sztuką rozmowy z drugim człowiekiem, albo śpiewania lub aktorską, ponieważ sztuka jest obecna w każdym elemencie naszego życia i wszystko w naszym życiu, co robimy, każdy nasz gest, każde nasze słowo i nasze spojrzenie daje nam możliwość przejawienia swojego twórczego potencjału.